Witam, witam was serdecznie w kolejnym odcinku Z F S A dwadzieścia pięć na mapce Szpakowo od bizona do lexiona. Co w dzisiejszym odcinku? A w dzisiejszym odcinku, jak tu widzicie, już przyjechałem mini ładowareczką, przyczepkę sobie przyciągłem na belki. Patrz, że się udało zapiąć. Nie, nie wiedziałem, że się uda, ale dobra. Bo tu trzydziestka już to z prasą jest. Tutaj zaczynamy, bo już coś się chmurzy, więc zbieramy tą słomę póki można. I palimy tutaj. Trzydziestkę oczywiście. Biegi zarzucamy na dwójce, powinno być dobrze. Opuszczona jest prasa? Jest teraz opuszczona. Jedziemy z koksem, no i jedziemy. Elegancko trzydziestką popracujemy. E, takich, e, jeszcze takich informacji widzę, że teraz widzę po tygodniu dopiero, bo jak tamten odcinek poprzedni, co teraz w sobotę był, nagrywałem, to nawet widziałem, że aż tyle pięknych wyświetleń mi się uda zrobić na jednym filmiku. Szkoda, że no te co teraz jest ten weekend, no takich wyświetleń nie ma, no ale wszystkiego się nie da mieć po prostu. No i sorry, że nie ma, nie mieliście odcinka na niedzielę poprzednią, no, no nie mieliście po prostu, no bo tak jak wam wspominałem, to było po świętach, a ja czasu nie miałem zbytnio, co wtedy usiadłem we wtorek, ponagrywałem trochę i nie miałem czasu więcej, żeby się jeździć nagrywać. E, więc no to co mogłem, to nagrałem, przygotowałem, więc no i teraz nagrywamy już na następny weekendzik. E, więc tutaj zaczynamy prasowanie słomy oczywiście. Piękną trzydziestką. No cóż, teraz weekend majowy się zbliża, no. No, na weekend majowy trzeba, no mam nadzieję, że macie już plany zrobione, bo ja raczej mam plany przygotowane. Będę kończył te swoje projekciki, co mam do zrobienia. Części są, to może wam wrzucę na pierwszego, o. A jak już tak, żeby nie było, za trzy dni będziecie mieli odcinek po prostu. Wtedy już będziecie, jak, jak to nagrywam za trzy dni, ale dla was już będzie po prostu na pierwszego nagram, bo będzie raczej każdy miał wolny, to będzie pierwszego maja, najwyżej na drugiego, trzeciego, czwartego się dogra coś. Teraz na popołudnie będę robił, będę miał chwilę czasu, czy tam z wieczora, czy z rana. O Jezu, a ja tu gadam. A ja gadam, a tu mi już się słoma nabiła. To jest właśnie takie, wiesz, skupicie się na tym, nie słyszałem dźwięku prasy, no, stara prasa jest to, co tu się dziwić, no idealnie jest. Yy, więc no, więc no, też będę miał do kończenia, a ponagrywam, niech będzie moja strata, w czwartek macie pierwszy ten odcinek, co miał być na niedzielę, macie czwartek. Mu tego tutaj mm, na Szpakowie oczywiście mm, gramy. No, oczywiście na temat tych tekstur, no to tak jak właśnie mówiłem, no niestety takie wymogi Giantsa są, że no te tekstury muszą tak być, bo i na innych nie dopuszczają chwilowo. A, no bo są pojebani po prostu, fizyki i tak dalej, no to nie ma co się dziwić, tam takie po prostu utrudnianie nam mm, grania, pomimo to, że i tak, i tak ta gra nie jest jakaś wybitna, ale wiecie, jak coś ma być na ModHuba, to musi być jak najmniej takich gadżetów, bo inaczej nie przejdzie, nie może błędów, bo to na konsolę też idzie, więc no z jednej strony nie ma co się dziwić, ale z jednej strony jakby gra była podstawka zajebista, zajebista, to by było wszystko ok, no ale niestety Dobrze wiemy, że ta postawka gry nie jest idealna. Da się grać, oczywiście fajnie się gra, no bo wiadomo, tutaj fizyka nowa i tak dalej, i takie tam inne mm, gra, które ulepszyli na pewno tą grę na pewno, ale no szkoda, że yy, nie dali więcej osób do przetestowania, no takie w swoim gronie, żeby to po prostu doprawili, poprawili to jeszcze za czym wypuszczą, tak? Tak zawsze jest, z każdą aktualizacją coś się naprawi, coś się popsuje, tak samo u mnie w pracy jest, robią systemu aktualizację, rozwalają co inne i no i, no i właśnie tak chodzi, no. No nie pracuję takim, no tam system do skanowania po prostu mamy nowy, no i po prostu na początku jako tako jeszcze w miarę chodził, teraz w ogóle zacina się, cyrki się dzieją, no ale to jest właśnie po, po głowie tego, że aktualizacje są robione i chcą coś dodać, coś ulepszyć, ale nie zawsze im wychodzi i po prostu jest, no, jak jest, no. Więc tutaj dzisiaj trochę tutaj na tym polu podziałamy, później przejdziemy na tamto pole. Ogólnie ja tam oddeleguję pracownika, żeby sobie pojechał. No tu widzę, że ładnie sobie radzi z prasą na tamto pole, bo nie będę tutaj po prostu jechał całą drogę, tutaj pozbieram trochę tych belek, wam pokażę wszystkiego też raczej nie będę tutaj... Dzisiaj... O matko, coś tam miga, nie patrzmy się tam, coś znika i się pojawia. Um, tu trochę tych belek chcę załadować. Przyczepę sobie postawię tutaj na górce i tyle to dojadę sobie prasą, później ciągnikiem sobie przyjadę, to zgarnę. Tak żeby już tą mini ładowarką się nie męczyć, bo ta mini ładowarka tak dziwnie to wygląda trochę, ale... Ale no cóż, cóż poradzimy na to. Czymś musiałem sobie przyznaczyć. No trzeci ciągnik by się przydał, nie mówię, że nie, tak? No to tutaj będziemy coś myśleć, żeby coś nawet jakiegoś takiego fajnego, małego kupić dodatkowego. No raczej już to by było takie jak tego Zetorka, co ci pokaz-, co wam ostatnio pokazywałem na odcinku, tego bym chciał sobie kupić. No i raczej będę chciał to kupić, ale to w przyszłości dopiero. Na przyszłości będę chciał na pewno tutaj, no nie wiem, chyba pójdę sobie do pracy, po prostu widzę tutaj. I przejadą wariaty pewnie. Chyba będę musiał iść do pracy, żeby trochę tej kasy nadgonić, tych zleceń porobić. No, no będę musiał poza odcinkiem sobie posiedzieć i pograć trochę, żeby na następny odcinek już mieć przygotowane. Może na jesień coś by się udało kupić, ogarnąć. Kupa, podniosłem prasę. Jasne, cholera. Dobra. Dokupić coś, dorzucić na jesienne siewy. Tak do orki, czy do czegoś nawet, no bo tam wiecie, no. sześćdziesiątką orałem, no ale ten pług i to i tak, no. Jest troszeczkę przyduży dla tej sześćdziesiątki, no ale no, zobaczymy, zobaczymy, pomyślimy.
To mamy jeszcze sierpień, w sierpniu na pewno będziemy musieli rzepaki siać, więc będę musiał przewinąć. Miałem przewijać, ale mówię, nie ma sensu, tutaj na lipcu dokończymy po prostu te żniwa. Jak najszybciej jak się da, dużo tego nie mamy do ogarnięcia. No i oczywiście na, na jesień ziemniaki będą, to muszę za cały sprzęt kupić do ziemniaków. I tak się muszę podjechać też później do sklepu, zobaczyć, czy da się burty podnieść u mnie na przyczepie, dokupić burty po prostu tej przyczepy, żeby były większe, czy tam jakieś deski, jakby mieli coś na stanie. Bo na tą chwilę, no to tak wiecie, mało wchodzi na tą przyczepę, ale by można było ją zwiększyć, bo jak ziemniakami będziemy się bawić, no ja jeszcze muszę piwnicę na szybko wybudować w którymś miejscu gdzieś, gdzieś będę musiał pomyśleć z tą piwnicą, żeby ją ustawić, żeby mi w przyszłości nie przeszkadzała. No bo tam to piwnica i mówię, się udało mi się akurat, tak jak wam wspominałem, fartnęło się, że wyskoczyła ta piwnica na Modhubie, czyli jestem bardzo zadowolony z tego, ciekawe jaką pojemność będzie miała, ale to się okaże. No trochę tych bolek, belek tutaj mi dało, nie mówię, że nie, tych balucików. Ja wiem, wam by się na pewno akcja podobała, jakby kostki były zbierane. Ja bym nie chciał się tutaj zbierać nie takim kostki, raczej to sobie odpuszczam. Wolę te belki okrągłe, może później prostokąty pójdą, jak będzie większa prasa, po prostu większy ciągnik. Bo po prostu ja bym chyba ogłupiał, jakbym miał te kostki zbierać. Więc... Więc to daruję tą po prostu te, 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 te kosteczki. No bo nie ma co się wygłupiać moim zdaniem. Tak mnie ciekawi, ile ta trzydziestka ma ustawione spalanie, bo tyle trzydziestką jeżdżę i na tą chwilę paliwa nie ubyło mi właśnie. To jest naprawdę jakoś dziwnie ustawione. Tak trochę nierealnie bym powiedział. Powinno być trochę spalanie. Widać, nie wiem, czy coś ubyło, czy nie ubyło, w wielu procentach to jest. Dobra, jedziemy dalej. No ja rozumiem, że trzydziestka jest w miarę, no, tam mało spala, ale do przesady, no musi, no to tyle co tutaj nią porobiłem. A jeszcze jej nie tankowałem, sześćdziesiąt już tankowałem, więc coś tu jest nie tak z tym modem, tak mi się zdaje po prostu. No ale no ja tego nie naprawię na pewno. No zobaczymy jak to będzie. Ustawianie mam nawet w miarę, że tam większe spalanie. Czy tak, czy tak. No ale i czy tak, czy tak, coś nie ten tak jest, ale dobra, nie wnikam w szczegóły. Jak jest, tak jest, niech będzie. Dobra, taką dzisiaj pełną zrobimy, bo ostatnio na odcinku tak było, że było to belki, było prasowanie, nie było załadunku, więc wam tym razem wam załaduję, pokażę jak ładuję te beleczki. Postawię tam przyczepę, mam nadzieję, że w ziemi nie zapadnie, tu już dawno nie padało, więc twarda ziemia jest to, więc tutaj nie powinno być większych problemów, tak mi się zdaje. Ale zobaczymy po prostu. Dobra, to pozbieramy. A, na dwójce jest dobrze. Więcej i tak, i tak nie pociągnę, pracą mam ustawione dziesięć na godzinę. Czy tak, czy tak, więcej się nie pociągnie.
Słomę na pewno część zostawiam, tak jak wspominałem, chyba dużo tej słomy nie będę zostawiał, bo te prosiaczki wpadną. Chyba raczej tej nie będę dużo zostawiał tej słomy, bo resztę wiadomo sprzedam, bo to nie będę trzymał tyle. Zostawię tam, nie wiem ile ta belka ma trzy tysiące litrów, to powinno mi starczyć tam na parę sztuk. Dobijemy to do końca. Uda nam się dobić. Dobra. To resztę już przy, przytalerzujemy i tyle. Jeszcze nie będę zbierał tego małego. To już zostawię po prostu, talerzówką się przejedzie, o talerzówkę by się przydało. Zobaczymy, może na sierpień uda się talerzówkę jakąś ogarnąć. Dobra. To co ja będę chciał? Będę chciał ustawić po prostu tutaj, no, no wiadomo, pracownika, żeby mi dojechał. Dobra, tutaj wejdziemy. Nie, zapisz się oczywiście, bardzo dobrze musi się zapisać. Dobra. Utwórz pracę i bym potrzebował, żebyś mi dojechał w tym kierunku. Ciekawe, czy mi dojedziesz. Bo nie wiem, jak to jest oznaczone w tej ma na mapie. Pojedzie? Ty, pojedzie. No i dobra. Zawsze jakaś pomoc jest. Sąsiadka przyszła, widzę, wsiadła. Ach, ale dała! Dobra, my tutaj ustawiamy sprzęta. Palimy tutaj tego. Dobra. A poczekaj, ta bieg rzucę chociaż. Mm. Damy szybszy. Szybciej jeździ, po prostu wykręcimy i chyba tutaj na tej górce postawimy. Także w miarę możliwości. O Jezu, ale za, zapędziłem się u sąsiada, zaraz będzie na mnie krzyczał. Dobra, ustawimy się tak w miarę bardziej, także można było po środku dojechać na górce tutaj, dobra. No bo wiecie, no to, to jest trochę przesada, dobra, pojedziemy na dół. Kurwa, poczekaj tam. Dobrze. Jedzie. Zgarniemy belki. Trochę jazdy będziemy mieli, ale no cóż. No dwadzieścia siedem na godzinę jedzie, to jeszcze w miarę możliwości ogarniemy to. To mini, mini ładowarka mi się podoba, wam powiem tak. Fajnie ta mini ładowarka wygląda. Mam nadzieję, że nie macie pretensji, że taka mini ładowarka u mnie się pojawiła, bo moim zdaniem ty, turem cały czas się działa, turem cały czas, tur, tur, tur. Taka mini ładowarka, ciekawe, czy mi się uda dwie wziąć chociaż i przewieźć. Dobra, na jedne widły nabiję i na drugą. Ciekawe, czy mi się uda. To bym miał dwa razy, czy ją nie przeważy po prostu, bo będzie miała, miała tyle na, na sobie, bo to nie wiadomo właśnie. Będę testował.
Dobra, w miarę możliwości jedziemy. O, poprawimy i jedziemy. Elegancko. E, no spokojnie, jak będziemy po dwie jeździć, to o Jezu. Jak to wygląda od środka? Widzę, że kamera zajebista jest ustawiona, ale chyba nic nie widać. O Jezu, belkę bym przejechał. Ale się bujtają. Ty, coś zawadziłem. A, za nisko opuściłem. No. Tak myślałem, wziąłem, już coś mnie ściąga, mówię. Już coś popsułem. No i dobra. I hopsa, hopsa, hopsa. Oj, za bardzo. Łóżmy to jakoś w miarę możliwości. Napotkał przeszkodę. Ciekawe, w co wjechał. Gdzie on dojechał? Powiedz to mi. A, tutaj. No dojechał do celu. Jakieś dziwne anomalie robi, no ale dobra. Czyli dobra, dojechał do celu. Czyli jestem zadowolony. Wykonał swoje zadanie. Dobrze. Dobra, powoli. No i elegancko. Yy, no ładnie będzie. Już zapnę sobie pasami, żeby nie bo i nie poobalać, bo to, bo to wie, wiecie, jak to jest z tym ładowaniem. Zaraz obalę i tyle będzie, a tak ładnie już wygląda. Dobra. Ładno, jak po dwie będziemy zgarniać, to w miarę możliwości będzie. Dobra, pracownik dojechał, fajnie, fajnie. Podoba mi się to, że to, co chciałem, mi się udało, założenie. Ja jestem pod wrażeniem. Dobra, no tam zaraz idę i tak się przerzucimy na tamto pole, ale tak jak to załadujemy. Dobra. Jedziemy, zgarniemy teraz to. Dobra. Sąsiad będzie zaraz z mordą wyskoczy za to, że mu jeździ. Ale była awantura, o Jezu. Się śmiejecie, by była awantura. Była. Po moim jeździsz. Gnieciesz mi, no to by była awantura. Dobra, to teraz pojedziemy z drugiej strony. Teraz z drugiej strony tutaj załadujemy. Nie, no fajna ta mini ładowarka jest. Nie mówię, że jakiś y, dziadowski jest jak na start. Moim zdaniem fajnie, że na start mam mini ładowarkę, niż bawić się z turem. Tak mi się też moim zdaniem, nie wiem jak tam waszym zdaniem, ale mi się też tak zdaje, że nawet dobrze, że tą mini ładowarkę, poczekaj tam. Dopchniemy. Dobra.
Teraz tak dopchniemy, żeby ładnie było. O, trochę przesadziłem. No dobra. Chyba poprawimy resztę. To ładnie było. Oj, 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 oj. Dobra. Tam też przepchniemy. Wskakuj. Ło, ło. Dobra. Teraz tu zapniemy pyk, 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 pyk i pyk, pyk. No i mamy już zabezpieczony transport. Tamte jeszcze zgarniemy. Dobra, na wstecznym mamy. Dobra. Szczerze, ja na młody na gospodarstwie to mini ładowarki nie kupiłem, ale dobra, ale o Jezu, ale teraz się zapędziłem. Ale z jednej strony dobrze, to tutaj sobie poćwiczymy trochę takim mini ładowarkę, jak mamy już dostępną. To już po, po, pobawimy się tutaj po prostu na tej serii, a na tej serii na pewno się przyda. Więc może być znośnie. Dobra. Oj. Słabo mi się tu nastawiło. Ale mi się nabiła chyba. O, dobra. Trochę mi się źle nabiła i się kolizja zaczęła robić. Dobra, poprawię sobie ręcznie, bo widzę, że mi się tak trochę nie chce ustawić tak, jak ja bym chciał. Oj, ta w ogóle nie chce, widzicie? To nie chciała ze mną w ogóle nigdzie iść, dobra. No i oczywiście jakby to było inaczej, musi spać, no bo wiecie, no. Cztery ułożysz dobrze, szóstą nie ułożysz, no bo jakby to było inaczej. Prawidłowo, tak? O, jeszcze obalisz, no. To właśnie ta fizyka zajebista. No dobra, poprawimy. Zapnijmy. Tamte jeszcze nam zostało do zgarnięcia. No i wam powiem, że trochę tych beleczek tutaj mamy. Wiecie, zawsze fajnie wszystko chcesz ładnie poukładać, ale zawsze coś tu... Jednak coś tu nie pyknie.
Dobra. Tak sobie zbliżymy. No jeszcze na widły się nadzieję. No dobra. To po prostu, bo to przegubowymi, ja przegubowymi nie robię, a przegubowe trochę też inaczej działają, można powiedzieć, tak? Inna reakcja troszkę jest. Ale dobra, już nie, nie wymyślajmy czegoś, niestworzonych rzeczy. Ja po prostu nie umiem ładować i tyle, no. Będzie taka wersja. Taka wersja, no bo co? Dobra. No i dobra, udało się jakoś. Ostatnia nam zostanie. No sorry sąsiad, że ci jeżdżę po tym polu, no ale niestety tak mi wychodzi. Za małe, za wąskie pole jest, nie mogę się z ładowarką, <laughs> mini ładowarką wyrobić. To jest dopiero jajca, no. Ale no taka prawda, dobra, pyk. Nabijemy to z tyłu, wrzucimy. Teraz przechodzimy do kolejnego pracy. Dobra. Zobaczymy, jak to wyjdzie, podjedziemy. O, no mówię, trochę nierealne, ale wam powiem, że ciekawe, czy pójdzie z tym. No, nie pojedziemy za daleko. Za duży ciężar jest. Tak myślałem, dobra. Tak myślałem, że tak będzie. Jednak za duży ciężar trochę jest. Tam to, to ustawię i później ciągnikiem tu przyjadę i zgarnę po prostu tą przyczepę. To co ustawię, żeby ta mini ładowarka jechała do celu. Dobra. Czyli ustawimy ją, żeby sobie jechała tu, gdzie wysłaliśmy wtedy tą trzydziestkę. Utwórz pracę awancikiem i przyjedź mi tutaj. Oznacz miejsce. W tym kierunku. Dobra. A no dobra, no to cóż, ja idę do ciągnika i widzimy się za chwilę. Dobra, już jesteśmy ponownie. Wsiadamy tutaj do bizonika naszego. Palimy tutaj maszynę. Dobra, rurę zamkniemy, żeby nie owadzić o coś. Opuszczone jest, dobra. No i zaczynamy dalej żniwa kontynuować.
Jedziemy tu jęczmień, teraz kosimy, to akurat jeszcze akurat to do końca odcinka dogramy i będziemy kończyć po prostu ten odcinek. Tam załadowanie liścia, trochę teraz żniwa na koniec. No i teraz widzimy się po prostu na sierpniu będą siewy na pewno. To raczej taki krótki odcinek będzie, bo to jakie prace jeszcze pożniwne zrobimy po prostu. Na tym chyba miałem siać ten rzepak polu, no to więc tutaj będziemy musieli szybko ogarnąć w miarę możliwości. Ten bizon, oczywiście e, bizona już na podmiankę mam, ale muszę go przetestować, czy on działa, bo ten po prostu coś nie trybi tak jak powinien, więc widzę tu kilka tej, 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 tutaj te kręcące się rzeczy jakieś, widzicie? To są jakieś dziwne rzeczy. Więc zobaczymy. Pobrałem kolejnego bizona, który wyszedł najnowszy. Oceny widziałem, że w miarę możliwe są. I po prostu podmienimy go. Taki remoncik przez zimę zrobimy po prostu i będzie odświeżony ten bizon. No, no niestety muszę tak zrobić. No bo ten trochę tak jak jeszcze, żebym ze dwa sezony tym bizonem wytrzymał, to muszę po prostu zrobić tutaj małą modernizację. Bo oczywiście tutaj mi tak trochę nie do końca hmm, działa tak jakbym chciał, tak powinien ten bizon działać, więc musimy przetestować kolejne wersje bizona, które by zastąpili na te parę sezonów jeszcze ten. Nie jest jakiś tragiczny ten bizon, no ale denerwują mnie te kropeczki po prostu, no bo tak trochę tak niefajnie zrobiona modyfikacja, ale to mówię, to jest poza modhubem, więc takie cyrki mogą się dziać. Więc no nie mam czym tutaj właśnie płakać, że coś jest nie tak. To tak, tutaj mam... Łaty cholero. Ty no zobacz jak zapierdalo tędy. Aż żem się wystraszył. Zahamuję czy w trzydziestki? Ty, no patrz to jak pracownik. Ja pierdolę, nie wiedziałem. Dobra. Jestem pod wrażeniem. Normalnie jestem pod wrażeniem, że pracownik dojechał, wybrał najkrótszą drogę, jaką mógł, czyli są naprawdę, Riot się postarał, są drogi ładnie wgrane. No w sensie, że to w mapie zakodowane prawidłowo, jak się powinno należeć. Czyli sami widzicie dowód, że po tej aktualizacji, no i też aktualizację trochę poprawili tego pracownika, bo trochę głupiał, więc no to tam tyle, ale ładnie, teraz nie widzę, dojechał ładnie, ale zapierniczał. Widzieliście? Jestem pod wrażeniem. Dosłownie. No ale cóż na to poradzimy? Niech tak będzie, jak ma być. Co z tego będzie, to się ukaże.
Dobra, my tu już ostatni paseczek robimy. Ale muszę myjkę kupić, bo tak brudny ten bizon jest, że się w głowie nie mieści. Te ciągniki muszę po prostu tą myjkę w końcu kupić. Ale jak widzicie, na razie walczę o przetrwanie, więc muszę zobaczyć, czy jajka mi się nazbierały. By przydało mi się trochę sprzedać tych jajek. Tak, to by było coś, jakiś mały zarobeczek. No ale no zobaczymy. Zobaczymy, też by się przydało jakieś modernizacje na tym gospodarstwie porobić, ale chwilowo musimy się na razie starczyć tym, co mamy. Dobra. No patrz. Nie przerzuciłem biegu i tak jeżdżę. Chciałem tylko zawrócić. Chciałem tylko zawrócić. A tutaj do tego momentu sobie podjadę, ale wypierniczam tym bizonem. Dobra. Tak, ciągnikiem tutaj sobie wykręcę. Dobra, no cóż. Dzięki za oglądanie, że byliście ze mną. No i do zobaczenia, no, w kolejnym odcinku oczywiście. Na razie pa. My tu jeszcze tak akcencik na koniec. Ach! Trochę za wysokie biegi wrzucę. Dobra, pa!